Moi drodzy, 18.06.2016 roku Julianek zawitał w tym domu i te balony oznaczają, że mamy roczek Julianka.
Zapraszam do
<laughs> Laurusiu, gdzie jest Julianek?
Jest tam. Daleko.
Jest tam? Daleko? Julianek jeszcze śpi. My tutaj wszystko przygotowaliśmy. Tata napompował tak z 1000 balonów. Julianek postanowił zrobić jeszcze dżemkę. My czekamy tutaj na gości. Tu mamy takie fajne, zrobiliśmy z torcików. Taką ozdobę tutaj ładną. I tu mamy happy birthday. Mieliśmy trochę problem z balonem jedynką, bo w sklepach wszędzie, gdzie byliśmy.
Julianek!
O! Julianek słyszał, że kręcimy vloga i wyszedł z pokoju.
Chodźmy.
<laughs>
Wyspałeś się, mysiu.
Impreza czeka na ciebie.
Impreza czeka, trzeba się przebrać.
Tak.
Przebierzemy się i będziemy czekać na gości.
Idziesz do mnie? Idziesz do mnie? Chodź do mnie. Mama, weź kamerę.
Laurusia chce tatuś do ciebie.
Ty chcesz do mnie? A może dwójkę dzieci wezmę, co? Hej!
Cześć, dzieciaki.
Cześć dzieciaki. Jaka będzie impreza?
Nie wiem.
Szalona!
Salona.
<laughs> Julianek, roczek masz. Cieszysz się? Czy jest ci to obojętne? Z balonów się tak mega cieszy. Hop!
Co to jest, Julianeczko?
No. <laughs>
Co będziesz Juliankowi śpiewać, Laurusia?
Mamy pierwszych gości.
Dla Julianka? A Julianka?
Babcia, dziadek. Taki jeden sekret jest też, że dziadek też miał niedawno urodziny i dzisiaj świętuje razem.
Razem z Juliankiem mamy 60.
<laughs> Razem?
Ja 59 i Julek 1 i mamy 60, okrągłe 60 mamy.
Laura nie mogła wytrzymać. Oczywiście otwiera Julianka prezent, tak? Pytałaś Julianka, czy chce, żebyś mu otworzyła? Tak? I co powiedział?
Możesz?
Może.
Może. <laughs>
Super, bardzo dobrze.
Idź tam zobacz, Julianku.
Chodź zobacz prezencik. Prezent.
Urodziny.
Proszę?
Co ma? Julianek urodziny.
Urodziny ma, no,
Tak.
Kto jeszcze ma urodziny?
chłopak.
Kto?
Dziadzia
Dziadzia.
Idzie. O.
Otworzymy? No to otwieramy. Już tutaj Laura testuje, tak? Z boku. Aha, to się otwiera tu z boku. Tu.
Balony, wszystko jest dla niego takie nowe.
Tak. I co my tu mamy? Co to będzie za... To będzie frajda dla całej rodziny. Tatuś będzie się bawić, mama, Laura
i Julian.
i Julianek.
I Julianek.
Wow!
Powoli!
Nie chcę, to jest od dziadka, patrzcie.
Uwaga, będziemy składać. O, co my tu mamy?
Zresztą.
Wow, to jest instrukcja. Tatuś trochę ma składania teraz. Tak ma to coś wyglądać, a tak na razie wygląda. <laughs>
Wszystkie chciałam. Balony, balony.
Tatuś się cieszy. Marzyłem o takim czymś, o takim garażu, jak byłem mały.
I patrzcie. No to marzenia, Patryk, ci się spełniają, masz teraz.
Marzenia się spełniają.
To tak naprawdę Laura będzie miała na razie z tego frajdę, a on za rok, tak?
Dla bezpieczeństwa dziecka montowanie zabawki powinno być przeprowadzone przez dorosłych. Laura, jak tam?
No, ale to od razu tak.
Jak sobie radzisz?
Ja z tyłu weszedł, tak się porozglądał i od razu.
Wyczekani goście.
Zabawkę jednak później złożymy. Zaniosą ją tylko w bezpieczne miejsce.
Ubiera się.
Musimy mieć.
Tak.
Popatrz, co tutaj mamy? Jaki następny prezent?
No nie wiem, zapytaj Julianka.
A co robimy?
Otworzymy Julianku?
Tak, powiedział tak.
Ale
Tak?
Tak?
teraz, tak.
No to proszę, pomóż mu, bo on jeszcze nie umie sam, tak?
No to otwórz.
A.
Powolutku, powolutku, Laura.
<laughs>
Wow.
Wow. Zabawka, tak? Wyciągamy.
Tam z tym autem.
Uwaga. O!
Nie musisz nic płacić.
Nie. Nie.
Ten, kto wymyślił te opakowania,
Nie powiedział, no
powinni mu zabronić wykonywania zawodu.
złamał się i tyle, i trzeba zrobić.
Złożenie szafki z Ikei jest łatwiejsze. <laughs> Do przewożenia aut. Tutaj podjeżdża. Pan źle zaparkował. Podjeżdża tak. I już.
Żaberka, Laurusiu, zobacz, jaki piękny tort z Zosią.
Zobaczcie, jaki tort zrobili dla nas. Tutaj mamy imię Julianka. I tutaj mamy imię dziadka.
Laura, chodź zobaczysz coś.
Uwaga.
Zosia, chodźcie, zobaczcie. Uwaga. To dobrą stroną?
Czekaj.
Tą stroną, nie?
Pewnie tak, bo to żeby muszę obrócić.
To jest
Czekaj.
tą stroną, nie? Chodź do mnie tu. Chodź tutaj do mnie. Bela, chodź tu.
Żyje nam 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam, niech żyje nam. A kto?
Julia.
Julianek!
I?
I dziadzio.
Super, brawo! Teraz zdmuchniesz tu? Mocno. No mocno, pomóż Juliankowi. Mocniej!
Super!
Brawo!
Brawo, Julianku! I dziadek.
Teraz jemy.
Teraz jemy.
I teraz jemy. Jak wam się podoba tort?
No piękny. Ten koszyk to chyba musimy dziadziowi dać, żeby sobie zostawił, co?
Zobaczcie, tutaj grzybki są.
No, weź na zdjęcie zrobię się tak.
Pojedyncze. Dziadek będzie zdjęcia robił.
Rób tam zdjęcie.
Gdzie tu masz ten aparat?
O. Aha, koszyk urwałem.
Ej, No tyle grzybów nabrane, że miał prawo się urwać, nie?
Jego można zasuszyć normalnie, nie?
No.
Ja tak suszę.
I misia też, nie?
Szkoda, że to się urwało.
Zawsze codziennie.
A to jest...
Długo. Misia też. To jest, wiesz, szkoda.
I samochodzik, nie? Ja tak pozasuszałam dzieciakom ze chrzcin, nie? I tam stoją.
Dobre grzybki, nie?
Tylko tego trującego nie być.
Tylko muchomorka nie jedz.
Ja się znam na grzybach.
To dziadziowi damy spróbować tego tutaj, nie?
Czyli to jest dwie połówki, nie?
Nie, to jest chyba taki sam, tylko że środek taki sam.
Taki sam? Przebijamy balony.
Laura, chodź ci pokażę.
Przebijamy balony. Wiele gości już nie zostało.
Ale najważniejsi zostali.
I Laura miała pomysł przebijania balonów, więc przebijamy. Mamy bardzo dużo, więc...
Nie tak. O tak, musisz, no.
No.
No,
No, mocniej.
Mocniej.
mocno, mocno, wbij to. O, brawo! Brawo!
Super. <laughs>
Brawo! Wow!
No to już teraz wszystkie możecie.
To już kurwa macie. Macie to.
O!
A ona ma radochę, nie?
Już. Już się nie da napompować.
Jest.
Już się nie da, Laurusiu.
No, już jest dziura.
To... Przekuwaj tyle, ile chcesz. Laura, podoba ci się taka zabawa? Podoba ci się taka zabawa, Laura? <laughs> No to fajnie.
Ale jeszcze kilka i dość. Jeszcze trzy.
O!
O!
Przebiłam.
Przebijałaś
Sama? Potrafisz? Tak.
<laughs>
Balon?
Wiecie!
Ale trochę jest tych balonów tu.
No.
Jeszcze!
Laura, druga runda.
To nie, to tatuś przesadził.
I tak, mamy kolejny dzień. Zdążyliśmy zbudować naszą zabawkę. Zoom. A Laura zbija kolejne balony.
Fajna.
<laughs> Tak? Z samego rana.
Ja mam
W niedzielę sąsiadów pobudzisz, tak? Budzimy sąsiadów?
tak.
No to rozbijaj. Po kolei. Hop. <laughs>
I do i żabę.
Aż dmuchło ci w twarz.
Czego?
<laughs> No, aż ci w twarz dmuchło. Okej, następnego balona. Gdzie jest następny? Tam z tyłu. Wow. Ale masz frajdę. Ho, ho, ho.
To jest fasola.
Jak fasola wygląda? Pokaż do kamery. <laughs> Jak fasola. Z balona stała się fasola. Ale numer. Co ta twoja siostra robi, co? Co ta twoja siostra robi, co?
Julian.
Cześć. <laughs> Co ona robi?
I bijam balony. A to jest głos. Tyle? To jest takie balony. Bije.